Hej, witam was z tej strony Abraham, drugi odcinek z Minecrafta i Abraham czemu tutaj? Bo mi się usunęły światy coś.
I to jest mój świat.
Tak, i właśnie tutaj buduję taki domek, jak widzicie.
I chodź pokażesz widzom mój dom.
No dobra, tylko... A nie, to mieszkamy blisko siebie, to... Ale to szybko, nie?
No.
Ja byłem tutaj...
Bo Adam już drugą próbę nakręcił tego odcinka. Niestety mu się nie udało. Za...
Nakręcam, nie nakręcił.
No, coś tak dziesięć minut nakręcimy i już.
Tak nie wiem. No. Ty zamknij drzwi, bo jak nie wiem, creeper... Ty, a wiesz co mi się śniło?
No.
Ten, coś z Minecraftem tak w ogóle, nie? Że była taka mapa i mieliśmy domek, creepery ciągle nam wchodziły i wybuchały. Hehehe.
Tam mam kopalnię tutaj.
No.
Tutaj też jest.
Tutaj on ma i tutaj nie wiem, on ma jakieś takie, żeby...
Tam jest też kopalnia. Tutaj mam drugie łóżko na górze.
Czekaj. No.
Wełny.
On ma... I tutaj on ma dzwonilną.
I ja mu dałem setę.
Fuck.
Gdzie?
<laughs> Zgadnij.
Tutaj.
Ty gdzie masz wyjście z tej farmy?
Nie ma.
Jezus Maria.
<laughs> E, pokaż skina mojego ludziom.
On ma Batmana, on jest Batmanem. Eee.
Czekaj, czekaj.
Uciekam Batmanowi.
Jestem Bruce'em Wayne'em, a teraz Batmanem. Ty, ty. Mm.
Nie. No nie bij mnie.
Batman!
Dziadu.
Batman!
No nie bij mnie. Raczej ja zabiję owce, bo ja...
Gdzie jest Joker?
Weź, bo ja potrzebuję.
Gdzie jest Joker?
Ja baranie potrzebuję.
Jestem Batmanem.
Chyba baranem. No nie no. Moja owca.
Chodź za mną.
No gdzie owca? Oddawaj mi baraninę, ty. Dobra, nie mam na siły z tobą się kłócić.
Dobra, chodź, ja ci dam.
Dup, kij, nie wchodzę do twojego domu.
Chodź, dam ci. Dam ci łóżko moje.
To dawaj mi je. To z góry. O, owca! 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 Eee, za daleko.
Chodź, masz owce, łóżko.
Gdzie? Dawaj mi je. Fuck, niechcąco, sorry.
Bo tu mam dwa, to tam z góry sobie wziąłem.
Aha.
Czekaj.
Dzięki. Dzięki.
Nie, nie, nie wracaj.
Łano!
Szybciej! Wypier z mojej ziemi!
A idź, a idź pan.
Z mojej ziemi wypier. Z mojej ziemi wypier. No.
Nie mam je w swojej ziemi.
Te, Adam, odcinek.
Czyli co? Ścinek?
Nie, mówię, że, że nie oglądaj telewizji, bo teraz nakręcasz.
A no no. <laughs> Sorry. Tak zawsze mam, że się zamyślam i no wiecie.
Ja, ja wyszłem z Minecraft.
Nie wyszłeś.
Ale domkiem.
A, domkiem.
Bo ja mapę pobieram.
No dawaj, śpi.
Nie.
Boże.
Dobra, już idę.
No to dawaj.
No, już śpię.
Ja pierdziel.
A na P S cztery tak nie ma, że ten, co nie?
No pa, no i dzięki, mogłeś dawno się położyć, ale nie, mapę pobierasz.
Czy ja ty już spałeś?
No spałem, wiesz.
A na P S cztery tak nie ma, że co już...
Owca zjadła mi płot.
Co?
Patrz, owca zjadła mi płot. Ty głupia owco. A nie, to mu... A nie, to ja mam, sorry. Bo mi się ten wydawało, że owca zjadła płot.
Na P S cztery jest trochę lepiej, bo jak już śpisz na podwórku, to nie ma, że cię już zaatakują, co nie?
No, nie, jest tak.
Nie. Tylko jest opcja...
No i są w pobliżu potwory, dziękuję panie Matrixie. Idź ty, zielony ogórze głupi. No idź stąd. Boże. Nie ma dzisiaj stąd czasu się denerwować. No, no. Boże.
Chodź tu.
No czekaj, ja śpię.
A ja nie śpię.
No Boże.
Chodź do mnie.
No co chcesz?
Chodź.
Dupa zatruje się.
Chodź.
No co?
Masz.
Nie chcę twojego miecza.
Nowy skraftowany.
Dawaj mi. Idź spać.
No. No nie, no, ty zmieszczasz. Na P S cztery tak nie ma rzeczy.
Jest.
No.
Jest, no ale jak nie ma w pobliżu potworu, to tak.
Czyli co, jak ten, jak nie ma w pobliżu potworów i się położysz do spania, to cię, to cię zaatakują?
Ja już śpię.
Ja też będę spał.
A ty tak miałeś, że cię ten zbudzili potwory? Adama? No.
Co?
Debilu, dokręcaj odcinek, a nie A ty, ty miałeś tak, że cię zbudzili?
No sorry, sorry.
Potwory?
Hmm, no.
Tak?
Tak. No to nie wierz mi.
Chyba twój.
Boże. Zaraz coś prze, bo ja przełączę za... Ty, siedem minut się nagrywa.
Tak.
No. Ty. A. O, dzięki.
Nic nie wziąłeś.
No weź się tu sobie drewno kraftuję, a tu jakiś dziwoląg w stroju nietoperza mi napada.
Śmierdzę.
Głupi kwiatek.
Okej, to ja spadam do swojej chatki. Czekaj, czy to prawda, że gorący piasek, piasek się zmienia w szkło?
No ja nie wiem.
Chyba tak, bo w Minecrafcie się zmienia.
Bo... Dobra, ja już tutaj...
Witaj, sąsiedzie.
Ty, dziewięć minut! Daj, kończymy.
Czekaj, wodę sobie zbiorę. Mam wiadro wody, sąsiedzie.
No i... No nie, no nie dlewaj mnie tu.
No ja kończę odcinek.
A, no dobra, no to dawaj.
Ej, zdejmij kask.
A. Czekaj, no.
Dobra, e, kurde, fel.
I włącz sobie tą kamerkę.
Czekaj, gdzie to było? A, dobra, czekaj, ech.
Ty debil.
Sorry, sorry. Czekaj, e, tutaj. O, o, dobra. Kurde, no. E, słuchajcie, jeżeli...
Co?
Ty tak na poważnie?
A co?
Ja się żegnam i...
I co?
Nagle go, ty mi wychodzisz.
Nie wychodzę.
Co ty gadasz?
Spójrz.
Przecież, ej.
No ale patrz na mój telefon.
LOL? LOL. Dobra, ja nie wiem, co się stało. Dobra.
Więc słuchajcie.
Więc kończymy ten odcinek. Jeżeli się podobał, nie zapomnijcie stawić łapki w górę, więc na razie cześć, papa. Pa.
A i słuchajcie.
Nara.
Subskrybujcie Adama, ponieważ Adam jest, powiedzmy, fajnym chłopakiem, ale teraz nie.
Nie, nie! <laughs>
Dobre.
Nie no. Kończymy ten odcinek. Na razie, cześć, papa.